Chciałam się zapytać, bo jeżdżąc pewnie po i promując polityków tych samorządowych z, z Prawa i Sprawiedliwości, pewnie spotykacie się Państwo z mm, takimi zarzutami dotyczącymi przyjętego, przyjętych wcześniej e, ustaleń polityki klimatycznej e, i tak zwanego Zielonego Ładu. E, czy jakie jest w tej chwili podejście Prawa i Sprawiedliwości i czy jest szansa na to, że troszeczkę zrobimy krok w tył?
No, o tym będziemy decydować, czy zrobimy krok w tył, będziemy decydować w następnych wyborach. dziewiątego czerwca będą wybory do Parlamentu Europejskiego i wtedy trzeba postawić na ludzi, którzy będą bronili interesów Polaków i Polski. Zielony Ład, oczywiście są pewne elementy, które są korzystne czy sprzyjające, bo nikt z nas nie krytykuje tego, że trzeba dbać o klimat, ale nie może się to odbywać kosztem gospodarki i nie może się to odbywać kosztem obywateli. I to będziemy i jasno to artykułujemy, jasno o tym mówimy. Horrendalne przepisy czy pomysły dotyczące na przykład samochodów spalinowych, czy ostatnio przegłosowana w Strasburgu kwestia dotycząca budynków, remontów, likwidacji kotłów na paliwa stałe, to są bardzo złe i szkodliwe rozwiązania. Ja mam nadzieję, że po wyborach dziewiątego czerwca Parlament Europejski będzie już miał nieco inne, inny skład, że ta dominująca zielono-lewacka większość przestanie mieć głos dominujący, a wtedy będziemy mogli prowadzić zmiany i przede wszystkim to, co jest złe, co jest szkodliwe dla gospodarki europejskiej, dla rolnictwa europejskiego, dla Europejczyków, zostanie, powinno zostać zlikwidowane.
Pani premier, a czy wyborcy mogą usłyszeć takie e, od, od polityków Prawa i Sprawiedliwości, zwłaszcza tych, którzy są w Parlamencie Europejskim, e, ale nie tylko, również od rządu, od pana e, premiera Morawieckiego, że cofamy się, że popełniliśmy jakiś błąd przy przyjmowaniu tego typu e, rozwiązań?
No, wie pani, w tej chwili, w tej chwili to pan premier Tusk powinien zrobić wszystko, żeby obronić interesy Polski, bo on rządzi, on mówi tutaj w Polsce, bronimy polskiego rolnictwa, bronimy w, polskich interesów, po czym ci, którzy startowali z jego list w Parlamencie Europejskim, to oczywiście tu się grupa dzieli i część europarlamentarzystów po to, żeby Tusk miał tutaj alibi, bo głosuje przeciw bądź się wstrzymuje, ale są przecież parlamentarzyści, którzy głosowali, startowali z list Platformy i głosują za wszystkimi tymi złymi pomysłami. To samo dotyczyło przecież kwestii zmiany traktatów. No to rękami przykro to powiedzieć, ale polskich europosłów, którzy startowali z listy Platformy Koalicji Obywatelskiej, Ta, te, te prace zostały zaakceptowane i są kontynuowane. Także
A czy te...
Można, jeżeli pani, jeżeli pani
wszystko w rękach Tuska.
Tak, tak, jasne, jasne, tak, tak.
pozwoli, można dodać do tego, że kilka tygodni temu Manfred Weber, czyli niemiecki polityk, który jest przewodniczącym Europejskiej Partii Ludowej, powiedział wprost, że Zielony Ład jest partii politycznej, Europejskiej Partii Polity-, Europejskiej Partii Ludowej jest programem, jest programem Europejskiej Partii Ludowej. A pamiętajmy, kto do tej Europejskiej Partii Ludowej należy. P O i P S L. A więc oni, idąc w czerwcu do wyborów do Parlamentu Europejskiego, będą szli pod szyldem wdrażania Zielonego Ładu. My jesteśmy w grupie politycznej innej, europejskich konserwatystów i reformatorów. My odrzucamy Zielony Ład. Posłowie w Parlamencie Europejskim wybrani z listy Prawa i Sprawiedliwości nigdy nie głosowali za Zielonym Ładem.
Jesz- jeszcze jedno pytanie, bo y, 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 Związek y, y, Solidarność dał taką propozycję przeprowadzenia referendum, ogólnopolskiego referendum, żeby zapytać Polaków o to, czy są za tym Zielonym Ładem, za tą polityką klimatyczną, tą religią właściwie klimatyczną, czy nie.
Nigdy nie głosowali za Zielonym Ładem.
Jak Państwo oceniają ten pomysł?
No, szanowni Państwo, my zawsze i Prawo i Sprawiedliwość zawsze głośno mówiło o tym, że obywatele mają prawo do podejmowania decyzji i mają prawo decydować. Więc oczywiście można zastanowić się nad formułą referendum, można to referendum przeprowadzić, ale przede wszystkim tym najważniejszym referendum, szanowni Państwo, będzie dziewiątego czerwca. Wybory do Parlamentu Europejskiego i wtedy trzeba postawić właśnie na ludzi, którzy mówią, że Zielony Ład nie może być wdrażany w takiej formie.
Ja mam takie pytanie, pani premier, czy jeżeli by była przewaga y, y, posłów y, z Prawa i Sprawiedliwości w Europarlamencie, jesteście w stanie zablokować wtedy dalsze procedowanie tego Zielonego Ładu przy, przy, do, przy korzystnych wyborach w tym momencie, zatrzymać po prostu to szaleństwo?
Mamy nadzieję, że grupa, że grupy konserwatywne będą liczniejsze i wtedy będziemy mogli blokować złe decyzje i będziemy mieli wpływ na to, że to, co zostało po prostu wprowadzone wbrew interesom europejskim i Europejczyków, będzie zlikwidowane.
To jeszcze ja mam pytanie, Michał Gwardyński, Telewizja Republika.
Jeszcze jakieś pytania? Proszę.
O politykę europejską będę kontynuował. Mianowicie Prokuratura Europejska, między innymi po skardze rządu polskiego, prowadziła śledztwo związane z wymianą es em esów między panią Ursulą von der Leyen a dyrektorem koncernu Pfizer. Dzisiaj dowiadujemy się, że ta skarga, która wpłynęła ze strony polskiego rządu, ona została wycofana przez rząd pana Tuska. Jakie jest państwa stanowisko w tej sprawie?
No, Donald Tusk nie może składać skargi przeciwko swojej szefowej, a przecież no, oczywiście Manfred Weber jest szefem jego Partii Europejskiej. Natomiast Donald Tusk i, i Koalicja Obywatelska jest członkiem Partii Ludowej, a przedstawicielką tej partii jest pani Ursula von der Leyen i jest oficjalną kandydatką na przyszłą szefową Komisji Europejskiej. No to tylko pokazuje, szanowni państwo, jak patologiczny układ stworzył się również w Parlamencie Europejskim. Przecież nie jest to pierwsza afera. Pierwszą aferę było o niej głośno z udziałem socjalistów. O szczepionkach Pfizera od dawna mówiło się, że są jakieś problemy i pani przewodnicząca była wymieniana jako osoba, która w tym wszystkim była w jakiś sposób powiązana. To pokazuje to tylko skalę tego, co w Parlamencie Europejskim przez wiele, wiele kadencji się działo i niestety przy udziale grup liberalno-lewicowych. No, czas na zmiany również w Parlamencie Europejskim.
Widać, że ta Europejska Prokuratura nie zmierza do wyjaśnienia prawdy, do wyjaśnienia, do dojścia do prawdy, do wyjaśnienia sprawy, tylko zmierza do tego, żeby zaciemnić obraz, żeby ułaskawić tych, którzy być może dopuścili się nieprawidłowości. A więc polegajmy na instytucjach narodowych. To jest zresztą nasze przesłanie Prawa i Sprawiedliwości. Polegajmy na instytucjach narodowych, pamiętajmy o tym, że wprowadzenie zmian w traktatach europejskich doprowadzi do utraty niepodległości przez nasz kraj, przez naszą ojczyznę i w Unii Europejskiej zdominowanej przez Niemcy staniemy się peryferium, które będzie niedoceniane, które będzie traktowane jako dostarczyciel taniej siły roboczej. Żeby do tego nie dopuścić, proszę o oddanie głosów na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.